Dobra. Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Zapewne wszyscy oglądający lub prawie wszyscy pamiętacie rogala indyczego, tak?
Tak, pamiętamy.
Tak, pamiętamy. Z piekarnika. Tak, rogal z indyka szybko znika. Ale nie czuję, że rymuję. I to była wersja tylko pieczona. A teraz dodamy nieco tego specjału do tamtego. Zrobimy w tamtym i wyjdzie to.
Wow.
Tak, ale słuchajcie, jeśli chodzi o dym wędzarniczy w płynie, to pamiętajcie, żeby to zrobić tak, jak ja to zrobię. Czyli jak? Kątnica barania, bo w tym właśnie rogal być musi. Kątnica dostępna w sklepie Jelux Polska. Tak, oczywiście jest to reklama. Link macie w opisie. Kątnicę przekładamy tu do takiego naczynka. Zalewamy wodą dość ciepłą. Tak? Minimum to jest 2 godziny, jak jest więcej, to jest jeszcze lepiej. W moim przypadku będzie to trwało no, trochę więcej. I teraz do tej kątnicy, może ty powiedz, dodajemy dym.
A dlaczego ja mam mówić?
Moczymy kątnicę w dymie. Nie będziemy jej smarować podczas pieczenia ani dodawać dymu do farszu, tylko namoczymy kątnicę i ona przejdzie nam tym aromatem dymu. Polecam wiśniowy luks. Jest tak mocny, że w tym momencie jak odkręciłem, to na pewno sąsiedzi już poczuli to. Na 100%. Tego dymu ile? Możesz podjechać tym telefonikiem?
Mogę.
Dziękuję. Tyle.
Ile to było?
16,2 ml. Dobra. I słuchajcie. I ta kątnica będzie nam się moczyła tak, jak to się robi klasycznie w wodzie, ale tu jest woda z dodatkiem dymu i ona przejdzie nam tym aromatem dymu i będziemy mieli efekt wędzenia bez wędzenia z piekarnika. Więc to jest jedna rzecz na boczek. To niepotrzebne, to niepotrzebne. To też nie wiem, po co brałem, chyba żeby tą kątnicę otworzyć, to <laughs> no, dobrze otworzyłem. To niepotrzebne. Dobra. Przyprawa. Tak jest. Gotowa przyprawa. Mhm. Dostępna w sklepie Jelux, oczywiście. Są to mieszanki przypraw specjalnie dla Was. Wiele osób robiło. I co chcesz pokazać? Tak, pokaż skład tej przyprawy. A ja w międzyczasie się tu przygotuję i pokażę, co tu sobie nakupowałem.
Tak, to ja to
Ty sobie nakupowałeś. Ja stałam w kolejce.
Cicho bądź.
Nawet w dwóch kolejkach.
O, w dwóch kolejkach stałem.
Tak.
Widzisz ty. Tylko. Słuchajcie, co tu jest? Jest to mięso z indyka i jedno i drugie. Jak wszyscy wiemy, indyk jest najzdrowszym mięsem, który nie przyjmuje antybiotyków i potrzebujemy jedną część fileta z indyka, czyli tu jest pół kilo, a tu jest kilo 300, dwa takie udka podudzia z indyka kupiłem dzisiaj, stałem w kolejkach.
Mhm.
Musimy pozbyć się kości i skóry i mam nadzieję, że będzie tego kilogram, czyli kilogram do pół kilograma. To będzie zmielone na 10 mm, to będzie przegniecione lub przepuszczone przez szarpak, ale chyba przegniecione.
Chyba przez szarpak.
Zobaczymy, bo tam była mała awaria, co Wam pokażę później. Więc ja sobie to trybuję i za niedługo widzimy się dalej. Równiutko półtora. Dobre wypasowałem te udziki, które sobie kupiłem.
No ja to jak kupię, to...
A ja nakazałem, czyli to tak jakbym ja kupił.
Ale naprawdę, ty już będziesz sobie sam wszystko kupował, sam będziesz sobie załatwiał. Tak jak ja na swoim kanale.
Nie, ja zlecę, podwykonawcę mam do takich rzeczy.
Ty mi w niczym nie pomagasz. Nawet moi widzowie to zauważyli.
Jacy?
No wszyscy.
Wymień z imienia i z nazwiska, bo może też są na moim kanale, to zaraz ich zablokuję.
No. Na pewno są. Na pewno są.
Słuchajcie, pokrojone na kawałeczki, które wejdą do maszyneczki. Tu są podudzia, a tu będzie filet. I teraz jaka jest różnica między tym? Różnica jest taka, że
Weź to...
i nie będzie 1,5 kilo teraz.
No ale to wystarczył kawałek. Ktoś nie umiesz? Zahacz tam nożem pod tym. O.
Marta, weź ten, nie mieszaj mi się do garów.
O. O. I teraz trochę z drugiej strony i akurat odetniesz. Boże.
A czemu ty się mi do garów mieszasz? Możesz mi to wytłumaczyć?
No bo beze mnie to już dawno by było po tym kanale.
Bez ciebie. A, by był kanał.
Mhm.
Dobrze, skoro tak uważasz. Dobra, to jest jedno, to jest drugie. Rozgraniczamy te mięso, dlatego że to będzie przez dziesiątkę, to trzeba... O! Prawie się przykleiło do szafki. Biała. Tak. Przyprawa za chwilę. Jeszcze raz. Udka, czyli to przez 10 mm, a jeśli chodzi o fileta, to już Wam pokażę, o co chodzi. Przez to bym puścił, ale tu się popsuło. Robiłem ostatnio litewską i boczek okazał się twardszy niż to.
Po prostu boczek pokonał naszą maszynkę.
Tak, więc to pominiemy, a użyjemy szarpaka, ale bez noża, więc będzie nam się wypychało tymi dziurami bez mielenia, więc też będzie ok. Nieco kawałki drobniejsze niż przez to. Będzie dobrze, więc tak to wygląda. Dobra, to i to i za momencik przyprawa i woda.
Ładnie śpiewam, powiedz.
No już nie śpiewaj, bo zablokują.
Zrób coś dla śpiewania. Przestań śpiewać. Do muzyki, przestań śpiewać. I idzie jak burza. Jest różnica w mieleniu, nie? Tak jest. Słuchajcie, ta przyprawa, tylko tą przyprawę, nic więcej nie dajecie. No i wodę oczywiście 50 ml na kilogram, 22 gramy na 1 kg farszu indyczego i nic, żadnej soli, czegokolwiek, nic, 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 nic. Więc ja sobie odmierzam, jeśli mam 1,5 kg mięsa, to ile? 22 i 11, to wychodzi 33.
Wow, sam to policzyłeś?
Tak, no.
Na pewno na kalkulatorze wcześniej.
Tak, na 100%. Ale ładnie pachnie.
Ja już cię znam.
Słuchajcie, nie krytykujcie od razu tej przyprawy, muszę włączyć wagę, będzie dużo prościej. Bo to jest naprawdę dobra przyprawa. A teraz robimy efekt wędzenia bez wędzenia, a kto wie, może w przyszłości będzie efekt wędzenia z wędzenia, czyli zrobimy po prostu wędzarnię tego rogala. Ale to jest kolejny etap, czyli
Dla tych, którzy nie mają wędzarni jeszcze.
dokładnie. Więc dym wpłynie, polecam wiśniowy, o, 33 gramy. I kątniczka nam się moczy. Oczywiście my ten farczek przełożę tutaj go do tego robocika, będzie nam się mieszał. Po wymieszaniu go zostawimy na kilka godzin, akurat do momentu, kiedy kątnica nam się tam nie zmiękczy. I wtedy będziemy nabijać w tą właśnie kątnicę. Więc przekładamy do misy od robota. Misa jest pojemności 6,5 litra, jakby ktoś pytał, a pytacie dość często. Więc 3 kg mięsa, jeśli jest 6,5 litra, to nie jest 6,5 kg mięsa. 3 kg to jest tak jeszcze powiedzmy w miarę do mieszania, ale jak już jest więcej, to nie jest to dobre, dlatego że farsz wychodzi wierzchem. Dobrze to powiedziałem?
No nawet.
Dobra, i teraz tak. Czekaj, tu się jeszcze kawałeczek do tego przykleiło. Przesypujemy przyprawę w wodę. Myślę, że nie będę teraz przekładał, aż umyję dłonie.
No to za chwilę pokażę.
Przekładamy w miejsce przeznaczone do misy, czyli tam, gdzie była. Mieszamy do kleistości, odstawiamy na kilka godzin, czyli nawet najlepiej by było powiedzmy na całą noc, ale u nas to trochę krócej będzie.
12.
Jak już będzie ciemno, na pewno jeszcze jest dzień, to wtedy się tym zajmiemy, więc jakieś O, 6, może 7 godzin. I kątnica też tyle nam się czasu będzie moczyła. Czym dłużej, tym lepiej. Na opakowaniu jest napisane, że 2 godziny, ale to jest takie minimum, więc jak będzie dłużej, nic to nie przeszkadza, nawet lepiej bym powiedział. Więc mieszamy i widzimy się po tym czasie, kiedy to nam przejdzie ładnie przyprawami, czyli w późnych godzinach wieczornych. Okej. Pokaż, jak wygląda kątnica po leżakowaniu w dymie, w płynie. Zapach, tak jak mówiłem, dwie wsi dalej. Odsączamy, nakładamy na lejek, napełniamy szczelnie i później, ale zmieniła barwę przez ten dym, nie? Taka, no i porządnie namoczona, jak kilka godzin się moczy, to jednak jest to bardzo ważne.
Mhm.
I słuchajcie, później zrobimy to tak, to znaczy ja to zrobię, jak zrobiłem przy wersji bez dymu, czyli takie oplatanie sznurem. Jeśli nie pamiętacie jak, to za chwilę zobaczycie. W tym momencie nadziewamy. Tu urokiem przy kątnicy baraniej właśnie jest, o, takie właśnie te żyłki. Czekaj. To jest ładna sprawa. Ciaśniutko. I za momencik będzie nam już się to formowało w rogala, dlatego że będzie szło to po łuku. Więc do zobaczenia w piekarniku. I już mamy 72 stopnie, czyli to znaczy, że rogal jest w piekarniku. Na blachę na dole nie patrzcie, bo tam niedawno było coś innego robione i dlatego coś tam nakapało. Spójrzcie, jeśli chodzi o kształt kątnicy, ta jest nieco inna niż na przykład ta, co robiłem bez dymu w płynie. Czuć fajnie tym dymem, mimo wszystko, że nie jest wędzone, ponieważ jelito było moczone. O, jak zarymowałem znowu. Ja sobie to ustawię. Termometr wbity w najgrubsze miejsce, w sam środeczek. I musimy teraz kontrolować temperaturę 85, bo w takiej podpiekamy do 72 stopni wewnątrz, więc ile to zajdzie, tego nie wiem, ale niedługo się dowiem. Potem oczywiście studzimy do pełnego wychłodzenia bez ingerencji po prostu niczego. Ma sobie leżeć i ma sobie stygnąć. Najpierw powiedzmy gdzieś tam na blacie kuchennym, a później przenosimy do lodówy. A rano kroimy i zobaczymy, czy smakuje jak wędzone, czy nie. Wizualnie jest bez żadnego tutaj jakiegoś wielkiego koloru. Może troszkę, ale czy ja wiem z drugiej strony. Dobra, szkoda tego gadania. Czekamy do zakończenia pieczenia.
Czuć naprawdę wędzunku. No, zobacz. Wizualnie to praktycznie tak jak tamten, nie?
No tak wygląda jak w jakimś, nie wiem, z tym haczykiem tutaj wbitym.
A no, bo żeby soczki nie wyciekły. Pamiętasz, jak robiłem przy tamtym?
No pamiętam.
Nie pamiętasz, nie oglądasz moich filmów. W ogóle widzę, że ty jak nagrywasz, to ty nie wiesz, co nagrywasz.
Pamiętam, no.
Bo nie pamiętasz tamtego rogala. Tamten był bez tego dymu, a ten jest 1 do 1, tylko tyle, że jest dodany dym w płynie.
No wiem, pamiętam.
Oczywiście się cieszysz.
No uśmiecham się do ciebie, cieszę się, że mnie...
No nie, bo masz takie minę. Nie wiem, może coś się stało?
<laughs>
Paraliż albo co? Dobra, bez gadania kroimy. Tu musimy sznureczek przeciąć. Na dziureczce, tak jak tamten. Albo obok dziureczki, co? Nie, na dziureczce. Ty, bez kitu. Chodź, pomachaj. No, jest, ej. Kurde. Wiktor, tu Wiktor jest. Chcesz kawałeczek? Ukroję sobie taki cięższy plasterek. Jakby co? Kurde. Wiecie co? Czuć wędzonym. Patrzcie, jak fajnie ta kątnica schodzi. Ja cię nie mogę.
Fajne jakieś ci powiem.
Pewnie, że możesz.
Możesz jedno.
No. Już mu ubieram. Tu jest tester, ekspert, proszę bardzo. No. Naprawdę. Efekt wędzenia bez wędzenia. Zupełnie coś innego. Zróbcie sobie w ten sposób, żeby sobie kątnicę pomoczyć. Dobre, nie? O. Z dzieciakami jest taki plus, że jak będzie niedobre, to nie zjedzą, nie zmusisz.
I na pewno powiedzą.
Bez kitu. Zupełnie coś innego niż tamto.
Ale wydaje mi się, czy też inaczej wygląda w środku.
Chyba nie.
No mi się właśnie wydaje, że tak jest bardziej, te kolory są takie jednolite. A tam tak się tak jakby odznaczały. Filet od tego bardziej tak się wybijał.
No bo może
Na tym samym pieczonym. No co?
przez szarpak było puszczone, tak. Właśnie. Pamiętacie na początku, jak ja ten filet przepuszczałem i tam były na tym plastiku większe oczka i były większe kawały, które bardziej się wybijały.
A, no to dlatego.
A teraz jak zrobiłem szarpak bez noża, no to jest tak jak jest.
Ale dla mnie to jest na plus nawet ci powiem.
Tak, bardzo ładnie wygląda. Uważam, że jest naprawdę super rzecz.
No i zdrowa przede wszystkim, bo z indyczka zaraz jeszcze sobie kanapkę zjem.
Słuchajcie, wydaje mi się, że przed świętami jeszcze wleci to samo, tylko z wędzarni, czyli efekt wędzenia z wędzeniem. Tu jest opcja jedna, to jest piekarnik bez niczego, tylko po prostu kątnica i pieczone. Opcja druga, namoczyć kątnicę w dymie, w płynie i bardzo dobre. Chcesz jeszcze?
Proszę, ja sobie ukroję jeszcze. No, czyli jest dobre.
Zjadliwe.
Zjadliwe.
<laughs>
Więc zróbcie sobie, jak jest takie zjadliwe, kochani. Polecam. Oczywiście, jeśli film się podobał, łapa w górę, komentarz, subskrypcja. Co sądzicie o takim rogalu, jak wędzonym, ale nie wędzonym? Jeśli chodzi o kątnicę baranią, o przyprawę do rogala, o dym w płynie i o wiele, wiele innych różnych rzeczy do zrobienia, wyrobów domowych, wszystko dostaniecie gdzie?
W sklepie Jelux Polska.
Tak jest. A z KOdem rabatowym KOSTRZEWSKI10 wszystko dostaniecie 10% taniej.
Nie objęte promocją.
Tak. Kurde.
Bo jak na coś już jest promocja, to już kod się nie nalicza.
Jaka różnica? Ja pierdzielę. I ta kątnica nam się pomoczyła kilka godzin i patrz. Mhm. Zrób to se. Niesamowite. No i też robi robotę wyrobienie, nie?
No.
Tak zbiło, tak 10 minut się mieszało tylko. Zobaczcie. Nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Rogal jak wędzony, ale bez wędzenia. Rogal indyczy, przepraszam. Efekt wędzenia bez wędzenia. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.